Dzień dobry, bądź dobry wieczór, zależy gdzie to się będzie i kiedy oglądało. Witamy na naszym kanale Nasza Ziemia Tu i Teraz. Pierwszy dzień wiosny. U mnie jest trzecia po południu, u Grażynki dziewiąta wieczorem. Przepiękny dzień, przepiękne słońce, przepiękne po prostu wszystko wokół mnie do, do tej pory było i tak dalej będzie. I dzisiaj chciałybyśmy porozmawiać z Grażynką, w jakim momencie się znajdujemy a, tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje i jak sobie z tym poradzić, a co robić i, i po prostu może to, co Grażynka chce przede wszystkim powiedzieć, komuś rozjaśni i pomoże to wszystko odwrócić, do siebie przytulić i zostać z tym. Dzień dobry Grażynko, dobry wieczór, bardzo, bardzo serdecznie Cię witam.
Dzień dobry, dobry wieczór. Witaj, Kasiu kochana, miły dzień, rzeczywiście dzisiaj mamy piękny e, dzień wiosny i e, taki naprawdę bardzo fajny dzień, gdzie możemy sobie zapamiętać go na dłuższy okres czasu. To właściwie e, fajna chwila na posprzątaniu tej przeszłości i rozpoczęciu czegoś nowego, tak? Także zapraszamy na, jak to się mówi, do nowych czasów. E, to, co, to, co dokładnie, Kasiu.
Tak jest, drzwi szeroko otwarte.
To, co z przeszłości możemy wziąć, to wiadomo, że to są nasze doświadczenia, które nas wzmocniły. Mamy teraz siłę i moc, żeby wejść w to nowe i lepsze, ale też uświadomiły nam, że przyszedł taki dzień, że trzeba tą wtyczkę przeszłości po prostu wyłączyć całkowicie. Przeszliśmy w ostatnim okresie czasu różnych, dużo emocji, Dużo <laughs> dowiedzieliśmy się, że jest więcej prawd, niż byśmy nawet sobie mogli wyobrazić. I ten moment taki wyłączenia tej wtyczki, że prawdę mamy w sobie i czas zaakceptować i odnaleźć siebie w samym sobie. A więc jeżeli chcemy cokolwiek w tym świecie zmienić, to tylko i wyłącznie zacząć od siebie, zajrzeć w siebie, tam mamy wszystko i dostaniemy każdą odpowiedź. Mnie się wydaje, że jedyne wyjście na całą tą sytuację naszą w świecie to jest właśnie rozszerzanie świadomości zbiorowej. Ale jeżeli ja indywidualnie będę świadoma, to wiadomo, że i każdy z nas, sprzątając swój pokój wewnętrzny, bo tyle się mówi o tym pokoju zewnętrznym, chcielibyśmy żyć w świecie w pokoju, tylko jak ten pokój ma być, skoro nasze, tak, skoro nasze wnętrza nie mają ani spokoju, ani pokoju, no więc nie mamy nawet czym emanować.
Jak go osiągnąć?
Ale jeżeli na pewno posprzątamy ten pokój w środku, to ta równowaga nasza wewnętrzna, to pogodzenie się i ta nasza prawda nigdy nie dopuści do tego, co się dzieje w obecnym momencie. Każdy się zacznie jednoczyć i ta cegiełka tej indywidualnej osoby dołoży do drugiej cegiełki i na pewno nasz świat będzie żył cały w pokoju i spokoju. Dlatego, że nam nie będzie nic potrzeba, żeby robić ku temu, poza tym, żeby właśnie sobie uświadomić, jak możemy wstrzymać to, co jest zewnętrzne. Czyli jeżeli ja mam pokój w sobie, to ja nie będę chciała niepokoju mieć na zewnątrz. Czyli świadomie powiedzieć sobie koniec produkcji jakichkolwiek zabawek dla dorosłych niszczących życie drugiego człowieka. Jeżeli mi ktoś powie, że ile ludzi zostanie bez pracy, to mamy na to zawsze ultimatum. Ten moment, w którym my jesteśmy obecnie i rozejrzeć się dookoła, jak wygląda nasz świat w chaosie, to mamy dużo pracy, dużo nowych zawodów i dużo do posprzątania.
Tak.
I e, nie trzeba szukać żadnych usprawiedliwień, że e, przyda się, bo wreszcie przeciwko komu te zabawki e, produkujemy, przeciwko nam samym.
Tak.
To jeżeli ma, odnajdziemy pokój w sobie, to i ten pokój będzie na zewnątrz. Teraz bardzo bym chciała zwrócić uwagę na Ten punkt chaosu, tak? Mówimy, że on jest, że obecnie każda dziedzina, każdy aspekt wymaga rzeczywiście spojrzenia i przeanalizowania naszych myśli. Co do tego doprowadziło, że wdarł się w nasze życie chaos, że wytrącono nas z tej równowagi i od którego to momentu. Zastanawiałam się nad różnymi e, przyczynami, ale bardzo dużo przyczyn zewnętrznych, które do mnie doszło i zachwiało moją równowagę, to były terminy. Terminy podawane nam, które na przykład takie jak integracja, demokracja czy ewentualnie Matrix, absolutnie nie były zgodne z nami, tylko były rzucone po to, żebyśmy zainteresowali się terminem, utrwalali go, nawet nie rozumiejąc tego, co my popieramy energetycznie. Dlatego dzisiaj <laughs> piękny dzień wiosny, odłączamy te wtyczki starych tych wszystkich wyrazów, które nam nie służyły i czas na wprowadzanie właśnie tych nowych, czyli życia w zgodzie z sobą i z otaczającym nas światem i tej odszukania tej prawdy w sobie, ponieważ nie wierzę, że nikt nie znajdzie prawdy w sobie, skoro naprawdę chce być swoim przyjacielem. Ten przyjaciel siebie nie skrzywdzi. No i jeżeli siebie kocham, tym bardziej nie będę dla siebie własnym katem.
Dokładnie.
A więc mamy taki fajny moment, ten wiosenny, gdzie słoneczko nam dzisiaj przyświeca, te promienie rozchodzą się po całym świecie i w sumie naprawdę to rozszerzanie świadomości globalnej zacznie nam robić dużą frajdę, bo dosyć, że to będzie wszystko w zgodzie z nami i będziemy mieli nawet powody do kochania siebie, a jak pokochamy siebie, to cały świat będzie się kochał w jedną i w drugą stronę, nie będziemy innego wyjścia, jak żyć w pokoju i spokoju. Poza tym e, też bardzo e, chciałabym zwrócić uwagę właśnie, bo mówi się o tym rozszerzaniu świadomości, ale mamy fajne tematy na dzień dzisiejszy, tak? Jeżeli widzimy, że nasz krajobraz się zmienia, zapytajmy siebie, czy nam się on podoba. Ten po zmianie. Przecież było tyle, tyle zieleni, tyle lasów, tyle drzew. Komu to przeszkadzało, tak?
Tak.
Czyli mamy nowe zawody, możemy na nowo obsadzać tą zielenią, znowu się czuć w tej harmonii i w symbiozie z naturą. Jeżeli jedziemy na, nad morze i nie podobają nam się te plastiki w morzu, to się zastanowimy, kto to wyprodukował, kto dał na to zgodę. A więc automatycznie podejście naszej świadomości do tego, co produkujemy. Jeżeli ja mam ideę, I wymyśliłam coś fantastycznego dla tego świata. I to ma nam służyć dla naszego dobra. O, jak fajnie, zamieniliśmy jeden produkt na drugi. O, jak super, skorzystaliśmy z innych materiałów. I następnie starajmy się na końcu postawić sobie pytanie, jak my się tego wyzbędziemy. Jeżeli my nie mamy alternatywy e, ultyzacji tego, żeby nie, nie szkodziło to naszemu e, otoczeniu, naszemu zdrowiu i naszej planecie, to nie produkujmy wcale. Obyliśmy się bez danego produktu do tej pory, czy innego opakowania i spójrzcie, ile mamy fajnych takich zadań dla młodych ludzi, gdzie możemy im pokazać, słuchajcie, wymyślcie coś takiego fajnego, żeby jedno było w równowadze z drugim.
Tak.
Jeżeli coś wyrywamy, zróbmy coś takiego, żeby dosadzić to drzewo, czy ewentualnie, ale jeżeli chodzi o produkcję właśnie produktów, to przyszedł ten moment, gdzie każdy mówi, ale zaśmiecone, ale tego nie jedzmy, tamto jedzmy. Ale przecież naprawdę coraz więcej osób, zwróćmy uwagę, jak dużo osób mamy mądrych, którzy w obecnej dobie czasu pokazują nam alternatywy typu właśnie jak um, urzeźnić glebę, jak oczyścić glebę, jak wrócić do natury i e, co możemy zrobić z resztkami czy z opakowaniami, czy naprawdę ultyzacja nie kosztuje wyżej niż wyprodukowanie tego produktu. Czyli zanim podejmiemy decyzję, że dany produkt wprowadzamy na rynek światowy, pomyślmy, co będzie z opakowaniem po tym produkcie. I jeżeli nie mamy idei na to, to poczekajmy. Może ktoś znajdzie, może ktoś wymyśli, ale nie wprowadzajmy do momentu, kiedy nie będzie równowagi, że mam produkt i nie wiem, co dalej z nim zrobić po spożyciu z opakowaniem. Powolutku taki tok myślenia równowagi, mi się wydaje, Kasiu, będzie całkowicie nas odciągał od miliona prawd, które nie będziemy się zastanawiać, czy coś jest prawdą, czy nie. Tylko będziemy myśleć tak, trzeba żyć w równowadze, w harmonii. Kocham siebie, to nie będę zaśmiecała ani swojego wnętrza, ani nie będę zaśmiecać strefy zewnętrznej.
Otoczenie. Mhm.
Tak. I tak powoli, małymi krokami, mnie się wydaje, że te wtyczki tych tematów, które w ostatnim okresie czasu nam zaśmiecały, e, e, zaśmiecały nam nie tylko nasze wnętrza, ale i otoczenie. I też zbieraliśmy te doświadczenia emocjonalne, które się odkładały.
I w którymś momencie przyszedł rzeczywiście ten moment dość. Prawda jest we mnie. Chcę żyć w, w zgodzie z sobą, z otaczającym mnie światem, jestem tym właśnie swoim przyjacielem. I niech się dzieje. Mamy tylu inteligentnych, mądrych ludzi, którzy na pewno z chęcią wejdą w każdy taki temat, który doprowadzi nas do równowagi, radości i będziemy po prostu do cudownego życia.
I cudownego życia.
A urodziliśmy się po to, żeby być szczęśliwymi. I dążmy do tego, co kochamy. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę nad właśnie każdy aspekt naszego życia jest dzisiaj do poprawienia. I teraz zwróćmy uwagę, czy możemy sobie zadać pytanie sam, każdy sam, ja sobie zadałam, czy są nam potrzebni rządzący, w jakim stopniu, czy my jako społeczeństwo mamy wpływ na rozwój państwa, dlaczego nie interesujemy się, nie kontrolujemy podejmowanych decyzji, przecież to finansujemy. I również te osoby, które bardzo łatwo przyjmują te rzeczy socjalne, tak? Też trzeba się pomyśleć, że kupowanie społeczeństwa to jest wstrzymanie rozwoju społeczeństwa. I my myślmy o miejscach pracy, właśnie o tym, to, co akurat nam po prostu do tej pory nie wyszło, właśnie zrównoważyć tak, żeby nam tak odwrócić właśnie, że dzięki temu, że odwracamy, mamy inne zawody, nowe miejsca pracy i mamy co, jak to się mówi, Kasia, robić.
Tak. I odwrócić, żeby szło. Tak.
I e, usiąść przy jednym stole, nie udowadniać sobie, kto ma rację, e, czy dana dziedzina życia nam służy, czy nie, tylko e, usiąść i popatrzeć na, na to, co efekt końcowy będzie z tego, że my wybierzemy te najlepsze produkty dla nas. I to obojętnie, czy to będzie w farmacji, właśnie żeby połączyć z naturoterapią, czy ewentualnie z tym, co dała nam tutaj natura, bo po to te rośliny i te zioła są, żeby z nich korzystać. I każdy taki aspekt naszego życia, temat, po prostu no, wypadałoby usiąść i zacząć debaty, tak?
Tak.
I nie chodzi o to, żebyśmy się kłócili, tylko doszli do wspólnego wniosku, że zanim wylecimy w kosmos, zanim zainwestujemy w coś poza nami, Czas zainwestować w nas samych, w nasz spokój, pokój, rozwój, w nasze młode pokolenia i po prostu to, co mówimy, dzisiaj jest bardzo dużo właśnie tematów, skąd pochodzimy, zadajemy sobie pytania, ale może właśnie skoncentrujmy na tym, że się po prostu kochamy, że po prostu jesteśmy dla siebie ważni, że jeżeli ja kocham siebie, ja jestem świadoma siebie i wiem, co mi daje szczęście, to ja nikogo nie skrzywdzę.
Tak jest.
Ja nie muszę mieć pięćset e, punktów prawa cywilnego, bo jeżeli społeczeństwo jest świadome, to właściwie nie potrzebuje żadnych praw.
Tak.
Ono nie przejedzie na czerwonym świetle, bo wie, że może zrobić drugiej osobie krzywdę. Chodzi o rozszerzanie świadomości zbiorowej. A wiadomo, od nas trzeba zacząć, Kasiu. Myślę, Kasia, że tak po małym kroczku, właśnie takie tematy czasami krótko poruszając, zaczynając od siebie, kiedy te emocje już wszystkie <laughs> właściwie chyba wygasły i opadły na dno i człowiek zaczyna sobie myśleć i zadawać samemu pytanie, z czym by był szczęśliwy.
Tak, tak. Mhm.
I jak przychodzi ta odpowiedź z wnętrza, to właściwie ani sobie nie wyrządzimy krzywdy, ani nikomu więcej. Jak myślisz, Kasiu?
No tak. No, zgadzam się z tobą w stu procentach, bo, bo prawda jest taka, że, że ta prawda jest zawsze tu w nas i ona jest naj, najpiękniejsza, a jest czysta, nieskazitelna i emanując to tym na, na wszystkich innych, zmienia się moje otoczenie, znaczy ja, moje otoczenie i to leci dalej i dalej.
Tak. Dokładnie.
A, i jak, jak najbardziej się z tobą zgadzam, że trzeba
Zobacz, Kasia, to
po prostu, wiesz, to tak nawet można powiedzieć troszkę na, na um, wrócić nawet do tej rozmowy z Bożenką, co, co miałam na tej totalnej biologii, że my jesteśmy, <laughs> dziękujemy, że tak jesteśmy wszędzie, wiesz, rozrywani i tak zapominamy, że to tu, że tu, tu trzeba tą pracę odbyć, że tą, tą świadomość, no wydaje mi się, że rozmawiamy do, do świadomych ludzi i istot prze, przed tym ekranem, czy tam gdzieś na słuchawkach.
wspaniała rozmowa. Gratuluję wam, dziewczyny. Tak. Dokładnie.
A jeżeli nie, to, to super, że, że przyjdą jakieś nowe i się do, dowiedzą, o, o czym teraz mówimy, ale no tu się wszystko zaczyna. I jak tutaj będzie tak, jak będzie tu czysto i nieskazitelnie i super, to, to wszystko poleci.
Tak. Odczucie. Dokładnie.
Tak jest.
Dokładnie tak.
Wiesz, powiem ci, Grażynka, przepraszam, taka, takie coś, byłam w parku dzisiaj, jest u nas tak przepiękna pogoda, wiesz, wczoraj tam nie zdążyłam do, dojechać do parku, ale dzisiaj tak umyłam samochód, sobie posprzątałam, tak, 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 posprzątałam sobie w garderobie, znowu tam, wiesz, zrobiłam porządki <laughs> wiosenne i pojechałam do parku.
Nadrobiła się.
I tak sobie usiadłam na ławce w takim miejscu, gdzie była droga tam zimą, wiesz, bo, no bo wiadomo, śnieg padał, to, to ludzie szli tym śniegiem. Za chwilę przyszedł mróz, zmroziło wszystko, za chwilę deszcz, zamroziło więcej, przyszła odwilż, chlapa, za chwilę znowu zamroziło, wiesz, więc tam tego, tego lodu, śniegu, błota, wszystkiego, wszystkiego było pełno i to nie było na takiej dróżce, która ma takie kamyczki, tylko to było na trawie.
Tak.
I ja sobie tak, tak siedzę i tak patrzę i generalnie rzecz biorąc cały park jeszcze jest taki szaro-brunatny, wiesz, je, jeszcze u nas nie widać tej zieleni, okej? Ale ja tak patrzę, tak patrzę i wiesz, widzę tą starą trawę, taką zgniecioną, taką potor, poturbowaną, taką zniszczoną prze, przez nas. I ja tak patrzę, nie miałam, wiesz, telefonu, żeby to nagrać, bo zostawiłam w samochodzie, potem jeszcze się dalej poszłam przejść.
Tak.
I ja tak patrzę, a tam, wiesz, z tego, z tego, tego wszystkiego tam, co tak zniszczone, wy, wyrastają źdźbła trawy.
Pięknie.
I wiesz co, tak mi się to po prostu skojarzyło do, do wszystkiego, co w nas się teraz dzieje, że my przechodzimy przez tę turbulencję, że jesteśmy zagubieni, że nie wiemy, o co chodzi, zdeptani nawet, można powiedzieć, ale jednak to słońce przyszło, ta pogoda się zmienia i my wychodzimy jakbyśmy się rodzili na nowo, no.
Dokładnie. Tak. Do, dokładnie. Zobacz, jest taki piękny dzień właśnie. Ty z-, zobaczyłaś, jak natura się odradza. Tak samo my się odradzamy i z-, najpiękniejsze jest to, że my mamy już tą potrzebę z, z naszych wnętrz.
Tak,
Nasze wnętrza krzyczą. My chcemy nowego, pięknego tego świata, który kochamy.
tak,
Nie możemy dalej e, de, e, przytakiwać, że ten świat, który, w którym żyjemy, dusi nas, a krzyk w głowie zagłusza nasze serca. I dlatego to jest taki cudny moment dzisiaj, w dzisiejszym dniu, kochani, żebyśmy sobie właśnie spokojnie usiedli, powyłączali wszystko i zadali sobie pytanie, co nam daje szczęście, utulili swoje wnętrza, ukochali je z całego serca i powiedzieli, jak fajnie, że mamy dzisiaj właśnie tą równowagę serca z rozumem i zaczynamy świadomie widzieć te zmiany i to na, tą naszą przyszłość, co nam daje szczęście. Chciałabym, żebyśmy się skupili na tym, co nam w życiu wyszło. A wyszło nam bardzo dużo rzeczy. Mamy wspaniałą technologię, tylko kwestia tego, do czego ona ma nam służyć. I to już od nas zależy, jak ugruntujemy sprawy właśnie kontroli nad tym wszystkim, tak? Czyli to, co wcześniej podałam przykład, że jak coś produkujemy, to zastanówmy się, co będzie z tym produktem dalej. Tak samo, jeżeli używamy technologii, do którego momentu możemy z niej korzystać.
Tak, żeby nam służyła.
No i oczywiście, żeby nam służyła. I inwestujmy, odradzajmy naturę.
Tak jest.
To, co daje Matka Ziemia, a my jej. Po prostu żyjmy w równowadze i harmonii. Tak jak cztery pory roku. W naturalny sposób zawsze wspierały nas, a my wspierałyśmy te cztery pory roku. Tak teraz czas najwyższy mówić właśnie o tej pełni, o tej całości, czyli powrotu do natury i do naszego szczęścia. W innym przypadku akceptowanie rzeczy, które są wbrew nam, nigdy nikomu nie przyniosą ani zdrowia, ani szczęścia, ani radości. To tylko będzie fałszywa przykrywka i fałszywa nadzieja na tą naturę, którą nakładamy i sami niszczymy. Dlatego bardzo piękny dzień dzisiaj jest na zamknięcie przeszłości, podziękowanie jej za zebrane doświadczenia. Du- dużo nas nauczyła i myślę, że zebrane doświadczenia tylko nam posłużą. I to bez jakichś właśnie te emocje już opadły. Nie musimy sobie niczego udowadniać, poza tym, że się kochamy, poza tym, że głośno możemy nawet to teraz mówić, że kocham siebie, szanuję, emanuję tym.
Tak.
I tak samo jeden do drugiego będzie przekazywał tą pałeczkę, aż rzeczywiście ten nasz świat połączy się nie tylko dłońmi, nie tylko sercami, umysłem, ale wszystkim, co nas otacza. A później możemy myśleć o jakichś innych wyprawach, ale ten moment, ten dzisiejszy dzień jest naprawdę sprzątaniem naszych wnętrz, naszego świata. Nie musimy wychodzić poza Matkę Ziemię. Wystarczy, że się zabierzemy tutaj, jak to się mówi, za własne porządki.
Podwórka.
Tak jest. I będziemy na, na pewno, na pewno nam się to uda.
Własne podwórka.
I bardzo się cieszę, że się świadomość rozszerza. Bardzo się cieszę, kiedy słyszę, że właśnie coraz więcej osób zagląda w siebie, jest tym szczęśliwych, że um, informacje, które przychodzą z zewnątrz, wiedzą doskonale, że nie zawsze służą, że trzeba się od nich odizolować To nie jest żadna ucieczka od rzeczywistości. Każdy nas, z nas jest świadomy obecnego stanu, jaki jest świat. W innym przypadku, gdybyśmy nie byli um, w rzeczywistości, nie chcielibyśmy zmian.
Tak.
A jeżeli chcemy odbić się od czegoś, zmienić coś i widzimy, że to, co zewnętrzne, nie doprowadza do równowagi z nami samymi, że trzęsie nas, czy to w głowie, czy emocjonalnie, czy nie słyszymy głosu płynącego z naszego serca stop, nie możemy więcej zagłuszać tego stop, ponieważ nasze wnętrze szuka harmonii, bo taka jest nasza natura, żyć w zgodzie z sobą i z otaczającym nas światem.
Tak.
Jeżeli ja sobie nie zrobię krzywdy, to i drugiej osobie nie zrobię krzywdy, to i ta osoba następnej nie zrobi ani sobie, ani następnej. I tak będziemy sobie tą pałeczkę przekazywać ku naszemu szczęściu.
Super. Super powiedziane.
I, i myślę, Kasiu, że tak na dzisiaj to właściwie nie musimy więcej tego rozdrabniać. Taki jest moment, gdzie mi się wydaje, że to jest czas, żeby każdy po wyłączeniu tego programu tak sobie wygodnie usiadł, spokojnie i sobie pomyślał właśnie o sobie.
Tak.
Zacznę od siebie, utulił się, ukochał, zrozumiał, jak jest ważny w tym świecie, jak reszta idzie spokojnie również uporządkować, chociażby dlatego, że będziemy wiedzieć, że cokolwiek zrobimy, to będziemy szukać na to antidotum, ewentualnie nie dopuścimy w jedności do tego, żeby więcej powstawał chaos, czy powstawał niepokój, ponieważ w naszych sercach zapanuje i spokój, i pokój, i miłość.
Tak się utulił.
I to na zewnątrz musi się urzeczywistnić, powinno się urzeczywistnić, jeżeli świadomie ze sobą porozmawiamy.
Tak. Czyli kreujemy.
Kreujemy, Kasiu, kreujemy i tak fajnie, bo zaczynamy od siebie i ten dzień jest naprawdę dla mnie jakiś taki wyjątkowy dzisiaj, wiosenny.
Mhm.
I e, widzę to, to wyłączenie tej wtyczki przeszłości ze zrozumieniem, nie że nieświadomie, ale z pełną świadomością, z podziękowaniem za zebrane doświadczenia, za to, że mnie ukierunkowało, ukształtowało i umiało nawet powiedzieć na dzień dzisiejszy stop.
Tak. Z podziękowaniem.
Wiem, co chcę.
Dokładnie. Tak.
Wiem, co chcę dalej. Chcę być szczęśliwa. Chcę pokoju, spokoju. I wnętrze moje, tak, i harmonii, i wnętrze moje po prostu prosi o to.
I harmonii.
A ja z przyjemnością dzisiaj zanurzyłam się w nim. Jestem spokojna i wszystkim życzę tego samego. Spokoju, pokoju wewnętrznego i emanowaniem na zewnątrz.
I miłości.
Ja również, do, również dołączam się do, do tych życzeń, a, bo tak właśnie będzie i jest.
Dziękuję, Kasiu.
I, i to my kreujemy i roznosimy to, to najpiękniejsze uczucie, które jest w nas na cały świat. Dziękuję Tobie, Grażynko, bardzo z całego serca.
Dziękuję, kochana, i bardzo dziękuję wszystkim. I promieniujemy dzisiaj, Kasia, to jak to słonko na niebie, nie tylko w środku, ale właśnie z naszych wnętrz te promienie rozprzestrzeniamy na cały świat. Bądźmy szczęśliwi.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Kocham Cię, Grażynko.
Dziękuję, Kasiu, ja też Cię kocham, Kasiu.
Kochamy Was.
Kochamy Was i dziękujemy bardzo za tą chwilę spędzoną z nami.
Pa, pa. Do następnego.
Buźka.
Dziękujemy. Buźka.